Miłosz, przeczytaj.
Trzy.
Brawo. Co to jest?
To
Ale powiedz ładnie. Jest.
To jest takie to
Dobrze.
Ma przeczytaj drugie słowo.
Kiwi. Dobrze mama przeczytała? To zobacz tu. Co tu jest napisane?
Sroka.
Przeczytaj ładnie. Zacznij od początku.
Sowa.
Brawo! Powtórz jeszcze raz.
Sowa.
Miłosz, ale na spokojnie. Nie słyszę. Powiedz ładnie.
Sowa.
Co to jest?
To jest takie.
Jest.
To jest takie zwierzątko.
Brawo. Mama czyta? Chcesz?
Tak.
Sowa.
Czy pan spaceruje ze swoim szczeniakiem piaszczystą drogą? Szczęśliwy szczeniak biega i szczeka w gęstej trzcinie. Śpiewał
No.
Trznadel. Tomek trzymał lornetkę i patrzył na trznadla. Stepem jechali na koniach dwaj jeźdźcy. Zrobili postój konie skubały źdźbła trawy jeźdźcy. Rozbili namiot wieczorem.
Podziwiali gwiaździste niebo.